Siema chłopaki, jak się spało?
No, słabo.
Co, średnio?
Nie, nie umieliśmy zasnąć.
A, ale w końcu zasnęliście.
Ja też nie umiałem. Z Bartkiem.
W końcu tak, jak się przeniosłem do Kamila.
Eee. Jeszcze pokój? Śpią jeszcze?
Nie, on już nie.
Panowie, już. Jak się spało? Tymek, łóżko się zawaliło?
Tak.
Jak się spało? Dobrze się, dobrze się czujesz, Filip? Co?
Włosy jakieś. Tyle się włosy. Dawaj.
Nie stało. Nic się nie stało, wyschnie wam. Kolejne sypie.
O, ale fajne. Ej, ale fajne. Nie, to nigdy tam nie byłem. Chodzi? Ja. To trzeba.
Wszystko za free.
Nie my mamy trzy wody, więc... Dobra, teraz się... Ej, chodź!
Ej, dobra. Jest
Nie.
siedem, siedem złotych, tu masz tak, a tu jest dwa złote koledze oddaj od razu.
Ładnie, no. Filip,
Ale nie wiem.
tak? Dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze raz. Nie, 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 takie. Ja no, pierwsza zła. Dawaj. Co się stało?
Słabo.
Panowie, dzień dobry. Ocena pokoju. Jakieś macie uwagi?
Nie.
Co?
Tak, że kran nam się w tym w łazience zepsuł.
Ja? Jak się zepsuł?
Tak. No, już mieliśmy taki, który odpada.
Tylko dwójka, średniowo trójka, czyściutko, czwart, cztery na błysk. No myślę, że tu trójeczka, nie?
No to trójeczka, tak, tak, tak.
No i dobrze. No nie.
Panowie?
O, o nie, nie.
Gestapo.
Masz. Może być?
O tak, powiedzmy, Adasiu, no może być. Na pewno byłoby coś jeszcze do zrobienia, ale na, ale na pewno staraliście się i to jest najważniejsze.
Ale my się staraliśmy.
Jest.
Mocny kandydat do zwycięstwa dzisiaj.
O, kurczę, tutaj.
Proszę zobaczyć.
O.
Bohaterowie tego pokoju.
Nie.
Ale to nas A to jest oszustwo, bo oni mają mniejszy pokój.
Przedstawicie panowie, bo mniejszy pokój, ale oni... Tu jest wszystko na glans.
Proszę, łóżka pościelone.
Jest wszystko na glans.
Torby na swoim miejscu.
Reklama, reklama firmy.
A my też mieliśmy przecież, no trenerze.
Ja myślę, że tutaj Artur Kosik się postara coś.
Kabanosy Tarczyński.
Ale no trenerze, my też mieliśmy.
Wymyśli coś.
Pracują na wypłatę kosika tutaj.
My też mieliśmy.
<laughs>
My trenerze mieliśmy też kabanosy.
Ej, panowie, słuchajcie, tak do
Mamy paczki.
Czwóreczka.
takiego pokoju się z przyjemnością wchodzi.
No ale my nasze są mniej. Przepraszam, mogę wejść?
Przepraszam, pan Radosław Mirosław gdzie jest?
Możemy mieć osobną ocenę?
Radosław.
Radosław i Dawidos tutaj są.
Mogę? Elo, elo.
No, jakby, jakby, z, no pisze, że nie wolno zwierząt wprowadzać.
Świnia i pies. Ale nie ma źle. Mocna trójka.
Nie.
My też mamy mocną.
Wielu, ty, nie jest teraz tej fasoli, bo my idziemy na obiad.
Mamy takie mało, mało, malutki macie pokój.
Nie, nie, bo jest zespół. Liczymy się, ale
Minusowe punkty.
słuchajcie, każdy niech patrzy na siebie. Przepraszam bardzo, puścić jeszcze tutaj pana jury. No wyglądało dużo gorzej, trochę się poprawiliście, no. Tak.
Nie, nie, nie.
Nie ma już trzeciej, wy i tak macie na szczęście.
Nie ma.
Szczęście macie, że na końcu do was.
Ostatni jesteście.
Ej, co tu jest grane? Co tu jest grane? Co tu jest w tym pokoju?
Idź. Ja.
Uwaga, bo ci nalizę.
Tego już tu nie ma.
Mhm.
Ale szafy!
No.
Szafy trener nam nie sprawdził.
A ciesz się, że my nie sprawdzili wam szafy. Słuchajcie, dzisiaj...
My mamy... Ale my mamy poukładane w szafach.
O, słuchajcie, no.
U nich sprawdźcie szafy. No dobra.
Dobra, na pewno mocna trójka tutaj też jest. Trójka.
No to my mamy słabszą pewnie.
Wojta, jak karmiady, dobra?
Tak.
Ale to to jest kary były. Karne! No, no ale
I to nie grają.
Czyli równocześnie powiedzieli raz i bili brawo. Trzy, cztery.
Wow!
Sobie rozłączamy i uwaga, butelka, chodź Alan, też to samo, piłka tam twoja zostań i tu wychodzisz na środek. I ta trójka zawodników.
Żeby nam nie wypadło. Jak komuś wypada, to poprawia sobie rączkami, jeszcze raz i trzeci skok do przodu. I teraz sobie próbuję kilka razy.
Brawo!
Dobra, to ja lecę. Teraz Bartosz. I lecimy dalej. Seba. Dobra, tam kolega. Dwóch też przysnął, nie, koledzy odpoczywają. Dobra, lecimy. Super, bardzo dobrze. Dobrze, dobrze, super. I Radek, super. Piłkę raz stopą i łapiecie w rączkę, tak? Teraz to zadanie sobie utrudnimy, czyli teraz piłka nie będzie już się... O, już, już dobrze leciała. Kilka razy sobie popróbujcie.
Udało się!
Tu jeszcze jeden, dwa.
Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dwa, jeden, dwa, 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 trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, dwa, sześć, dwa, siedem, osiem.
No.
Trzy, cztery, pięć,
Sześć, siedem, osiem,
dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście,
czternaście. Brawa na trenera.
No to mnie by pobił, widzisz?
Jeden, dwa,
trzy, cztery, pięć, sześć,
siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Brawa na trenera Filipa. Łapiemy, prawy piszczel, łapiemy, tak? Wychodzi jedno odbicie piszczelem. To... Tak, rączek nie podnoszę, nie robię tak. Razy zobaczymy, jaki będziemy mieć rekord. Piłkę, jak widzicie, podbijam delikatnie, no nie leci tak do góry, bo jak widzicie, mężczyzna tutaj i myślę, że się zdziwicie, że tak potraficie. Tak, tam trzyma się w rąk.
Pokaż to jeszcze raz.
Jest dobrze. O, tutaj Kamil widzę lewonożny, tak? O, widzę lewo. Jak ktoś z was rzuci, to spadnie, tak? Było? Małe koła?
Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dziewięć, dziewięć, dziewięć i pół. Osiem będzie. Osiem.
Cztery.
Osiem.
P, K, P, K, P. Ej, Bartosz, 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 Filip, Bartek, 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 Bartek.
Bartosz, Bartosz. Filip, Filip.
Adam, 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 wielu, wielu, wielu.
Wielu, wielu, wielu. Piłka?